To nieprawda, że państwo Donalda Tuska nie działa. To kłamstwo. Państwo Donalda Tuska jest szybkie, sprawne i silne. Zwłaszcza jeśli chodzi o Jerzego Owsiaka, bo taki los spotkał schorowaną emerytkę z Torunia, która w mediach społecznościowych pod wpisem Owsiaka napisała „Giń człeku”. I to był jej błąd, bo machina państwa ruszyła i nagle się okazało, że policjanci o tak, są w chwilę w stanie zlokalizować tą osobę, przyjść do domu, zatrzymać, przeszukać mieszkanie, a prokuratura jest w stanie postawić zarzuty. Tak, szanowni państwo, choć brzmi to jak historia rodem z państwa policyjnego albo Orwella, to wydarzyło się w Polsce, a konkretnie w Toruniu. Więcej w wideokomentarzu. Tutaj wszystkie szczegóły. Zapraszam Państwa do obejrzenia i podzielenia się tą historią, bo historia to niezwykła. Historia to, która powinna być dla nas wszystkich przestrogą, bo wpis emerytki, owszem, można potępiać, można oceniać go różnie, ale to, jak zadziałało państwo, tylko dlatego, że chodzi o Jerzego Owsiaka, daje do myślenia. Karol Gac, pozdrawiam.